Lodymeczki. Dzisiaj gram, link w opisie będzie nazwa. A s- przepraszam, że mam tyle jest wybudowane tych parków, no dwie te zabawki, no bo wiecie dlaczego, no bo, no bo jest wcześniej próbowałam nagrywać, ale mi się wyłączało, ale teraz za to przepraszam. Przepraszam. Dla was z- zrobię dwa odcinki w ten dzień. Może już no, na pewno. Jak mówcie, jak będziecie chcieli więcej z tego, no to piszcie wtedy w, w komentarzach, jak coś. Piszcie, piszcie w tego, wtedy w komentarzach. Piszcie wtedy w komentarzach. Pamiętacie ostatnie filmiki, gdzie miałem udostępnionych? No to już mam, już, już YouTube mi udostępnił. Prawda? Fajnie? O! Jakaś, bo nie chciałem tego tutaj aż postawić. Dobra, chodź. Chodźcie tu. Tu włączymy. To tu weźmiemy. I patrz, robimy pierwszą przejazd. W górę. Ła. Ła. W dół, w dół. No i w dół. Teraz prostinko. Jest tak. Widzicie, jak fajnie? To jest takie dla dzieci. I teraz prosto. No i teraz boczek. Prosto, prosto. Bok. Zobaczcie. Chyba nie. Jak się coś usunąć, tylko zapomniałem jak, bo ja jak to niedawno grałem. Co to? Wow! Widzieliście z czymś takim? Bo ja nie.
Chopę. No zrobimy coś takiego. Postawimy to. Chodźcie, chodźcie. Tu to zmienimy. Ja mogę tylko usunąć ciało. Macie jakieś plany? Coś? Dobra, chodźcie, zrobimy coś innego. Czekaj. Mhm. Dobra, to może co chcesz? Co jest fajne? Dla mnie jest fajne. Patrzcie, jakie kwoty tu są, widzicie? Może to za cztery tysiące. Będzie fajne. O, patrzcie. Zrobimy open. I patrzcie, mamy fajne karuzery. No i podwyższymy trochę stawkę, bo mnie dużo to kosztowało. Do stu! Patrzcie, zrobimy dużą stawkę. Jak ludzie na to usiądą, to ja nie mogę. Jak ktoś na to pójdzie, to ja nie mogę. Pójdź na to, pójdź na to. Nie no, za duża stawka, przyznajcie. Jest za duża. Chodź. Zmniejszymy dwudziestu, no dwudziestu, do dwudziestu zmniejszymy. Dużo klikania, prawda? O, proszę. No i robimy open. Ło, widzicie, już dwadzieścia trzy osoby chodzą. Ja takie małe. Musimy powiększyć. O, ktoś poszedł na te rzeczy. Patrzcie, dużo takich ścieżek. Ścieżek. No i patrz, taką długą ścieżkę. Patrz, ciu, ciu, ciu. Gdzie taką ścieżkę? A co tu mamy tak w ogóle? Tu mamy takie rzeczy. O, tu wstawiamy latarnię, żeby było jasno. W niektórych miejscach. Patrzcie, już jest noc, a jest ciemno. No i co mam zrobić? Postawić latarnię. W dwóch miejscach, kilku miejscach. No i patrzcie.
Patrzcie. Jak fajnie? Ładnie światełka świecą. Nie mam za mało kwot kaski. No i mus... No to się widzimy, jak trochę zarobię. No to cześć. No cześć, nie udało mi się dużo zarobić. Przepraszam za to. Się nie udało dużo zarobić. Ale taka, takie życie. Tak jest ciężko zarobić. Wiecie o tym? Ciężko. Przepraszam za tego paluszka, bo muszę tu popoprawiać trochę. Widzicie? Dobrze widać. Nie przeszkadzam wam, że tutaj widzicie trochę. W jednym rogu. Nie przeszkadzam wam to. Ktoś ma jedenaście tysięcy dopiero zaczął, bo to był wtedy zdecydowano. O! Uuu. Ech. To jeszcze tu popatrzymy. Shop. Przepraszam, że ja nie mam Robuxów, bo mami nie chce ani trochę. A jakbym miał, to bym kupił. Takie z pięć tysięcy za ile? Z pięć tysięcy kosztuje trzydzieści Robux, to by kosztowało wtedy całe Robuxy, prawda? Albo dziesięć chyba kosztuje. Nie wiem, no też nie wiem. Dobra, kupuję to. Kupiłem. Kupiłem to. Mam tak mało kasy, ale to było warto. No przyznaję się, że jest tak warto kupić coś takiego. Przez te ruchome. Tak mi zaporszyło, bo ja, bo ja mam słabe, słabo nagrywam. Mm. Tylko ścieżkę budować i mogę zrobić open. Czyli otwieranie. Ten park się rozwija, kiedy osoby tu są dziwne, prawda? Chodźcie ludzie, ludzie. To jedyna okazja, nowa rzecz, najnowsza. Ale patrz, on, on wchodzi, ale nie wchodzi. On myśli, ale nie wchodzi. To tak samo. E? Mm. Wiecie, że...
Idziemy zobaczyć do kogoś? Widzimy się, jak przyjdę do kogoś do, na bazę. Patrzcie. To pój- chodź, pójdziemy o do tego. No to cześć. Tutaj widzicie, już jestem. Patrzcie. Patrzcie, co on tu ma. Widzicie, co to jest? Co to jest? Chodźcie, chodźcie, przejdziemy się. Idziemy na jakąś kolejkę. Czy idziemy na jakąś kolejkę? Po co jak z mostu, czy z czegoś, coś. Wow. Spore ma, to uda się to zgubić, prawda? Nie, no to nie. Ja będę, ja będę złym człowiekiem, nie będę płacił. <gasps> Będę złym człowiekiem. <laughs> Gdzie to jest jakieś przejażdżka? Odszkodowanie proszę! Ten park nie ma szacunku. Przejechało mnie coś, a, nie, a nawet nie da mi odszkodowania. Co to za park? O! Patrzcie. Czy pop, czy popłyniemy? Jochci. Gdzie tutaj się to zaczyna? Chodźcie. Płyń, płyń, łódko, płyń za mną w dal, w dal, ha, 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 o, la, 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 ha, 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 ha. To nie chce płynąć. Co? To nie chce płynąć, no. Co, co to jest za łódźka? Ja chcę płynąć. Ej, patrz, szukało mnie dosłownie. Patrz, jakie to niebezpieczne. Widzicie? To jest tylko na linę. Mandy! Widzieliście tam Mandiego? What? Ej, widzieliście? Maszyna go zabiła! Widzieliście, on, jaki ten park jest niebezpieczny? To dopiero leci. Jak myślisz, że słabe? Mm. No, no, dobre, dobre. Nawet, nawet. Jak, jak tu wszystko naraz. Hmm. Wszystko jest naraz, to trochę niebezpieczne. Prawda? Jak my mamy dopiero dwa tysiące, a on trzydzieści jeden osób. To się zabijam. No i będziemy już.
Przepraszam, że przez taki długi czas nie było odcinków, no bo musiałam odpocząć, bo mój długi, bo ja, bo ja mam problemy, ja nie jestem aż takim świetnym youtuberem. Jak, ale jak wiecie, jak, jak jakiś youtuber to ogląda, to mi powiedzcie, jak się usuwa jakieś rzeczy w montażu. Widzicie to? Widzicie to? Ile osób tu, ile osób tu jest? Ej, czemu się nie mogę ruszyć? A, bo znowu czat jest włączony. Patrz. I chodź. O, zobaczymy. Patrzcie, czterysta cztery. Łoże, o, o, cholipko, co on tutaj... Może lepiej uciekam stąd, no bo to ja tam... Dzisiaj co tam było? Tak, ja miałam wielkiego... Ja miałam laga. Laga mózgu. Widzicie, ale osób tu już jest. Wow, złączyłam. Przepraszam, zaraz się widzimy, jak to wyłączę. No to cześć. Cześć, jeszcze widzimy, widzieliśmy. To jest znowu coś nie mogę... Przez... Przepraszam, widzimy się, jak naprawię to. A to się jest, widzimy. Przepraszam za to takie spadnięcie. No bo miałam mały problem, ale patrzcie. czterdzieści, czterdzieści osób chodzi po moim parku. Zdziwienie ja też. Wow. Patrzcie. Kos. Dobra. A co postawiło się? Oto. Czemuś? Coś mi chyba oszukało. Oto to. Patrzcie. Ładnie pizza. No i chyba hamburgery, tak, hamburgery. Patrz. Patrzcie, jaki do, ten park już jest taki dobry. Ej, patrzcie, muszę to usunąć. <laughs> Widzicie to? <laughs> Co to jest? Widzicie, co to jest?
trzydzieści dziewięć osób do mnie przychodzi, a teraz będzie czterdzieści. Widzicie? Wy tego chyba nie widzicie, ale jak się przyjrzycie, no to będziecie mogli widzieć, widzieć to. O. Mało, nie tak szybko się zarabia tutaj. Myślę, jakby mógł robić rzecz, to będzie kosztowała sto. I ciekawe, czy ktoś na to wejdzie. O coś takiego na przykład. Widzicie? Widzicie? I plan. <gasps> Zepsułem. O nie! O nie! Zepsułem. Zepsułem. Tutaj. Skąd to jest mam? A, sądzę, sądzę. No, ja. Ale jak czy youtuber to jakieś nagrywa, to proszę mi wysłać w komentarzach, jak się, czy, czy zarabia coś z YouTube'a i jak to się robi, jak tak. Robimy open. O, przepraszam, że tak zwiększyłem się, bo miałam trzęsienie ziemi przez chwilę. Przepraszam. Ale jak coś, pan chodźcie, zobaczysz. Chodź. Zapomniałam o... Jak ja, jak ten człowiek dobiegnie do... Jak, patrzcie, jak, jak wejdę już do, te, do tego, musi, mamy, macie pięć sekund na zostawianie łapki. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Mam nadzieję, że zdążyliście. No i zostawcie jeszcze subskrypcję i dzwoneczek. Bo zapomniałem o tym. Przepraszam, że tak późno, bo zapomnieliśmy. Ja zapomniałem.
Wiecie? Ale to chyba już kiedyś skończymy. Skończymy to już kiedyś, no to elo, elo, no i cześć!